A na sam koniec przenosimy się dziś do Fortu Sokolnickiego w Warszawie, gdzie we wtorek miał miejsce wernisaż wystawy organizowanej przez galerię Polish Art and Design. Pani Agnieszka Ostrowska-Domalążek. Myślę, że publiczność też czekała na spotkanie twarzą w twarz ze sztuką.
Wszyscy jesteśmy spragnieni i kontaktów towarzyskich, kulturalnych, obcowania ze sztuką. Dzisiejszy wernisaż nam to umożliwia, ponieważ prezentujemy pejzaże polskie, lwowskie, włoskie, francuskie, a do tego w bezpiecznej przestrzeni Fortu Sokolnickiego, gdzie patio jest częściowo odkryte.
Adam Papke.
Anatol Martyniuk.
To jest bardzo istotne podzielić się tymi efektami naszych poszukiwań artystycznych. No, jesteśmy takim gatunkiem trochę nomadów, jeździmy po różnych miejscach, które nas inspirują, odkrywamy nowe, wracamy. To jest, jest bardzo istotne. Z tego wynika też troszeczkę tytuł tej wystawy Pejzaż bez granic, bo jesteśmy głównie skupieni wokół pejzażu. Oczywiście inaczej to trochę widzimy. Często to są jakieś motywy łapane jak gdyby na gorąco. Niektóre są przetwarzane dalej w studio z dodatkowymi atrybutami.
Ja pokazuję większość właśnie pejzaży w oleju, Adam tylko i wyłącznie w akwareli, ale to jest odzwierciedlenie emocji naszych, przeżyć, pewnych e, przemyśleń, pewnych jakby prób zinterpretować w sposób twórczy i pejzaż, i tą emocję, która rodzi się przy oglądaniu tych pejzaży, gdzie podróżujemy, to co mamy przed sobą.
U mnie akurat wygląda to w ten sposób, że część jest jak gdyby podana wprost z tych miejsc, gdzie byłem. Część jest w większym lub mniejszym stopniu przetwarzana, a są też pejzaże wręcz wyimaginowane przeze mnie.
Mam szereg prac takich wyłącznie plenerowych. Jedna akwarela z Lwowa, którą malowałem siedząc w samochodzie zimą kilka lat temu. Niektóre włoskie też malowałem na żywo. Jak podróżuję i maluję w akwareli, to staram się za te półtorej, dwie, trzy, cztery godziny zacząć i skończyć tą pracę, żeby złapać tą emocję. Czasem to się udaje, czasem nie, bo na to ma wpływ różne czynniki, pogoda, zmiana światła.
To ja jeszcze tylko zapytam o pejzaże, miejsc, widoki, do których wracacie.
Wraca się do, do wręcz tych samych motywów, które interpretujemy inaczej, znajdujemy się w innej scenerii, innego światła, kolorytu. Poza tym organizujemy też plenery jako stowarzyszenie i, i mamy kilka takich miejsc, do których wracamy. Moje ukochane Bieszczady, mamy też taki piękny Łagów Lubuski, ostatnio Tykocin. No ja tutaj debiutuję teraz też w wspomnianej Boguchwale.
Wracam zawsze fizycznie i w marzeniach do Włoch. Nawet we wspomnieniach non-stop żyję atmosferą tych miasteczek, tą atmosferą południa, czy Toskanii, czy, czy Wenecji i to cały czas gdzieś podświadomości dodaje mi pełnej energii i tej nadziei, że znowu pojadę, znowu mogę tam siedząc, malując w plenerze, wyczuć tą atmosferę kultury, którą stworzyła cywilizacja europejska.
Takich powrotów, takich podróży życzymy artystom, dziękując za rozmowę, a na wystawę w Centrum Sztuki Fort Sokolnickiego na warszawskim Żoliborzu zapraszamy do dwudziestego piątego sierpnia codziennie z wyłączeniem najbliższej soboty.
Dobrze wiedzieć w Chillizet.